W tym filmie chciałbym pokazać, jak się mój bażant diamentowy zmienia. Kupiłem go rok temu. Zresztą zaraz zobaczycie, jak właśnie wygląda, jak wyglądała cała ta parka, bo tu jest samiczka. Jak przez te powiedzmy rok czasu, bo mamy listopad, a w listopadzie, czy nawet w październiku, nie pamiętam dokładnie, na jesieni w zeszłym roku wtedy kupowałem. Będziemy mogli porównać, jak bardzo się nam ten bażant wybarwił, jak się zmienił. No wiadomo, teraz to już po roku czasu widać olbrzymi ogon. Ładne już również ma i kolorki. Natomiast samiczka wydaje mi się, że chyba bez zmian, aczkolwiek no, na pewno urosła, na pewno ten ogon też ładnie podrósł, jest dłuższy już, aniżeli był. Samiec widać, że bardzo i to bardzo znacząco się zmienił. Także zapraszam na film. Może można będzie porównywać miesiąc po miesiącu, jak on nam się zmienił. Jestem u bażanta diamentowego. Może teraz nie bardzo widać, że jest to bażant diamentowy, samiec. Ta samiczka, widzę, przeskakuje z żerdzi na żerdź. Troszkę się niepokoi tym, że tu stoję. Ale chciałbym właśnie pokazać tego bażanta. Teraz, kiedy no mamy powiedzmy początek listopada, jak on teraz wygląda, jaki ma ogon, bo dlatego, że chciałbym tu taką stworzyć, później stworzyć taki filmik właśnie, pokazać go, jak on się zmienia nam na przestrzeni iluś tam miesięcy. Mówię iluś tam, dlatego, że nie wiem, czy to będzie trwało 4, 5 czy 6 miesięcy, aż może do wiosny, aż może do maja, wręcz czerwca, kiedy już tak się nam pięknie wybarwi i będzie widać, że to jest już bażant naprawdę, samiec bażanta diamentowego. Teraz, jak spojrzycie, niewiele się różni od kurki. Poza tym, że tu na główce tworzą mu się takie tworzą się zielone piórka. On taki powinien mieć, tu taki widzę mu się robi. Ja to hełm zawsze mówię, bo to taki będzie. O, się taki będzie wachlarz właśnie. Także to będziemy wszystko obserwować. Na razie tu nic nie widać. Za miesiąc zajrzę i będziemy zbierać te filmiki.
Mamy początek grudnia, czyli już powiedzmy drugi miesiąc, jak go pokazuję. No i nie wiem, czy zmienił się. Powiem szczerze, dla mnie się nie zmienił. Nie widzę tu jakiejś takiej różnicy z poprzedniego miesiąca. Może uda mi się go gdzieś tak bliżej troszkę pokazać, żeby zaobserwować, czy ten ogon jest troszeczkę większy, już dłuższy, czy powiedzmy na główce mu ta się będzie taka fajna czapka tworzyć. Ale czy to widać, czy nie, to nie powiem. Jednak ten miesiąc niby minął, natomiast większych zmian przynajmniej ja tego nie widzę. Może jak zacznę ten film potem przeglądać cały, to zauważę różnicę sprzed miesiąca. Także zostawiam go tu w spokoju. Zajrzymy na początku lutego. Być może to będzie już coś więcej widać. Minął kolejny miesiąc, jak obserwujemy bażanta. Jest to już trzeci miesiąc, mamy początek stycznia. Ja tak postaram się go przybliżyć, może wówczas będzie lepiej widać zmiany, jakie zaszły przez kolejny miesiąc, ale powiem szczerze, że ja tych zmian absolutnie nie widzę. Być może jak ten film po prostu puszczę później w całości, <laughs> to może zauważę coś, natomiast jak tu zaglądam do niego co jakiś czas, to dla mnie on się chyba całkowicie nie zmienia. Także zajrzymy za miesiąc z kamerą i zobaczymy, co się będzie działo, jak się będzie nam wybarwiał. Mamy początek lutego, czyli kolejny miesiąc, w jakim obserwujemy naszego samca, jak się nam wybarwia. Jest to czwarty czy piąty miesiąc, gdzie systematycznie go na początku miesiąca nagrywam. No, chciałbym, żeby się ustał tak w jednym miejscu, byśmy go sobie po prostu dokładnie obejrzeli, bo według mnie to on się nic nie zmienia. Być może, ale nawet nie jestem w stanie powiedzieć, może dłuższy po prostu ogon ma. Ale to będzie widać po całości filmu, jeżeli już przejrzymy kolejne miesiące. Także kończę i do marca. No, wróciłem do bażantów po kilku miesiącach. Jednak te miesięczne odwiedziny i nagrywanie, jak się zmienia, niewiele tu nam pokazywały. Teraz mamy środek lata. No, zupełnie inaczej wygląda. Teraz widać tą różnicę, aczkolwiek nie jest jeszcze w pełni dojrzały. Nie jest w pełni wybarwiony. <clears throat> Miałem parkę bażantów diamentowych dorosłych ze 2 lata temu. No i wiem, jak on powinien wyglądać, także jeszcze nie tak jak trzeba, no ale będziemy obserwować dalej.
No, samiczka jak samiczka, nic się nie zmieniła. I ona się nie bardzo zmieni już nam, natomiast samiec, no jeszcze troszeczkę nabierze innych kolorów. Widać już takie zielonkawe te łuski mu się robią na grzbiecie, tu na szyi. Ale jeszcze, tak jak mówię, brakuje troszkę tego. Rok czasu nagrywałem bażanta. Praktycznie przychodziłem co miesiąc, potem troszeczkę latem rzadziej, bo się niewiele tam z nim działo. Natomiast teraz spójrzcie już, jak on teraz wygląda. Tak jak mówię, po roku czasu mamy październik, kupiłem go albo w październiku, albo jakoś na początku listopada w zeszłym roku. No i teraz przynajmniej widać, że to jest bażant diamentowy. Piękny, długi ogon. Ładne już kolorki ma. No nim to się można poszczycić, pochwalić. Samiczka z tyłu. Może uda nam się ją pokazać. Samica to oczywiście, jak to samica, niewiele się zmieniła. O, nie bardzo widać, samiec zasłania. Może jak zeskoczy, to jest samiczka. Jak mówię, ona się niewiele zmieniła. Natomiast ten bardzo ładnie teraz wygląda. Takie ma fajne pędzelki takie. Może uda się pokazać właśnie. O, piórka pomarańczowe takie. I z tej strony też ma. Tak nam się właśnie zmienił, tak nam się wybarwił. Diamentowy. Myślę, że na wiosnę będę mógł pokazywać, jak już będą maluszki z tej pary. Bo w tym roku małych nie mieliśmy, kurka znosiła jajka, natomiast samiec jeszcze był niedojrzały. Nie zapłodnił tych jajek, były wszystkie czyste, a jajek było, uwierzcie mi, że sporo, bo no myślę, że 10 więcej. Myślę, że więcej. Nie liczyłem tego, bo to się tak się przychodziło, się brało po jajeczku. Może 12, może 15 nawet. Także sporo.